Idylla maleńka, a może wielka. Część pierwsza. Jesteście wyjątkowo zgodną parą, powiedziała kaczka o imieniu Zarządzanie do zwierzątka o imieniu Bezgraniczna Miłość i kwiatka o imieniu Tęcza Życia. Tak jakoś się dopasowaliśmy. Z jednej strony dlatego, że dobrze się rozumiemy, a z drugiej strony dlatego, że każdy wie, za co odpowiada w życiu i to robi, powiedział kwiatek o imieniu Tęcza Życia. Jak do tego doszliście? Zapytała, wpatrując się w nich z uwagą. To lata pracy. Każdego dnia stawaliśmy się coraz lepsi w tym, co robiliśmy i za co odpowiadamy. Dobrze się rozumiemy, bo każdego dnia ze sobą rozmawiamy na różne tematy od góry do dołu. Znamy się nawzajem. Ja mam pieczę nad działaniem. Jako że wszystko widzę z góry, to odpowiadam na wszystkie pytania żony, kwiatka o imieniu Tęcza Życia. Radzę, doradzam. Wszystko razem ustalamy i uzgadniamy, robimy też wszystko razem, powiedziało zwierzątko o imieniu Bezgraniczna Miłość. Ja wykonuję to, co uzgodnimy i ustalimy. Staram się być w tym coraz lepsza. Kocham go i z miłości, i w miłości wszystko dla niego, dla nas robię, powiedziała. To wręcz idylla, powiedziała kaczka o imieniu Zarządzanie. Można tak powiedzieć. I każdego dnia się nawzajem uczymy. Mnie się coś zdarzy nowego, mężowi się coś przytrafi nowego. Uczymy się wzajemnie tego, co już wiemy razem. Kiedyś zdarzały się nam kłótnie. Ja to, a on coś innego. Od jakiegoś czasu wszystko idzie sprawnie i tak jak trzeba, bo wiemy, kto za co odpowiada i robimy to, co trzeba. Czasami się denerwuję o to, czego nie wiem, nie rozumiem. Trwa to może chwilkę albo dwie, dotąd, aż nie zadam mężowi pytania, a on mi odpowie i zdenerwowanie mija od ręki. Mąż ma ogromną wiedzę w każdym zakresie działania, jakiego potrzebuję. Już się o tym dawno przekonałam. Wtedy się uspokajam i wchodzę w porządek myślenia i wszystko idzie mi dobrze, powiedziała Tęcza Życia.
To aż trudno uwierzyć, powiedziała kaczka o imieniu Zarządzanie. Tak jest, jak mówi moja żona, powiedziało zwierzątko o imieniu Bezgraniczna Miłość. To jakiś cud, powiedziała kaczka o imieniu Zarządzanie. To lata pracy, by miłość kwitła każdego dnia i tak jest oraz chwała Bogu, że tak się udało, powiedziało zwierzątko o imieniu Bezgraniczna Miłość. Mąż jest dla mnie taki cudowny. Każdego dnia jeszcze więcej go kocham. Moja miłość rośnie do bezgranicznych rozmiarów. Każdego dnia obdarza mnie czymś nowym, pokazuje, uczy i naucza. Jestem w tym, co robię, coraz lepsza, powiedziała kwiatek o imieniu Tęcza Życia. Żona mnie bardzo kocha. Ja to mocno czuję. Ja również obdarzam ją miłością każdego dnia. Ona jest cudowna. Żyje się nam wspólnie doskonale. Zachwyca mnie każdego dnia. Robi mi od czasu do czasu niespodzianki. Bo na przykład pyta o coś. Odpowiadam jej. Wygląda na to, że to zrobi, a potem się to zmienia. Po pierwsze dlatego, że czas mija, a po drugie dlatego, że to już też się zmienia, bo nachodzi w zamian za to coś innego. To też jest cudowna wymiana miłości. Na życie mamy tyle pieniędzy, ile potrzeba i wszystko idzie dobrze, powiedział. Może pójdę w wasze ślady, powiedziała po chwili kaczka o imieniu Zarządzanie. Zapraszamy. Możemy wszystkiego nauczyć od A do Z, tak jak też uczymy takiego życia wszystkie nasze dzieci, powiedziało zwierzątko o imieniu Bezgraniczna Miłość. A jakie macie plany na przyszłość? Zapytała kaczka o imieniu Zarządzanie. Bycie w tym jeszcze lepszymi za to, za co odpowiadamy, i więcej zdecydowanie dzieci, bo one pogłębiają naszą wzajemną, rodzinną, codzienną miłość. I chwała Bogu, że tak jest, powiedziało zwierzątko o imieniu Bezgraniczna Miłość.